2019 rok, uniwersytet. Przyjechał tutaj pan, to znaczy oj, nie pan, Tusk. Czołem Wielkiej Polsce, parę słów do kamery Telewizji Narodowej. Jest pan tutaj, żeby zamanifestować przeciw Tuskowi.
Znaczy, jestem za panem Tuskiem, żeby został tam, gdzie jest. Na wieki.
Czyli...
Żeby tu nie wracał po prostu, bo tutaj dla niego miejsca nie ma.
Aha. Ale nie popiera pan, nie popiera pan go.
O tak
Nie popiera pan.
w żadnym momencie nawet.
Mhm, dobrze, dla
Nawet jako Polaka nie popieram, bo on nie jest Polakiem raczej.
Telewizji Narodowej.
Pochodzenie ma nie polskie raczej.
Dla Telewizji Narodowej wypowiadał się?
Słucham?
Dla Telewizji Narodowej wypowiadał się? Proszę przedstawić się. Imiennie, bo nazwisko nie.
Wojciech.
Dobrze, okej, pozdrawiam.
Nawzajem.
Tak. A nie, o tym obiadzie nie rozmawialiśmy akurat.
Czołem.
Coś tam mówił, proszę pani, ale tutaj go ludzie już szybko wie pani, rozchwytywali. Pod uniwerkiem. A to już się zaczęło jeszcze?
Nie odjeżdżaj!
To jest
Zaczekaj na Trybunał Stanu!
Bo tu cały czas to towarzystwo na
Zaczekaj! Na Trybunał Stanu!
Czołem Wielkiej Polsce. Telewizja Narodowa, parę słów może. Telewizja Narodowa, parę słów może.
Nie, no tego ja nie mówcą nie jestem.
Ale wystarczy szczerze, od serca. Po co pan tutaj jest?
Tak, teraz
Nie, nie tego, nie mam jak to.
Żeby zamanifestować przeciw Tuskowi?
Co Stasiu? Co się dzieje?
Widzimy naszego przyjaciela, pana Poziomkę. Parę słów, panie Poziomka, do kamery Telewizji Narodowej. Co się dzieje?
No spotkanie Tuska ze swoimi zwolennikami na Uniwerku Warszawskim. Proszę pana, to się dzieje w tej przestrzeni. Widzi pan, zwolenników troszeczkę przyszło i ciągle napływają nowi.
No właśnie, panie Poziomka, ja jeszcze nie zdążyłem nawet kamery wyciągnąć, a pani Kamila Gasiuk-Pihowicz już jak zobaczyła mnie, to zwyzywała mnie od faszystów. Może pan się odnieść coś do tego?
A my też tu krzyczymy, proszę pani, jak oni przechodzą, że nie chcemy Niemca, nie chcemy Ruska, ani powrotu Donalda Tuska, wie pan.
Pani Pihowicz to jest, wie pan, osobny rozdział.
Tak. Mhm.
Ona
Panie Poziomka, pokaże pan?
Niech pan bierze i nie chce. Ale ja z Białołęki. Nie, prawda. Donald! Nie odjeżdżaj! Zaczekaj na Trybunał Stanu!
O właśnie mi wypadło. Bóg zapłać. Przepraszam, Donald Tusk już tam jest?
No i posłuchali mnie.
Protest Świeckie Państwo, podpisz.
Projekt. Nie protest.
Tak. Telewizja Narodowa, o co chodzi, proszę pana, w tym? Zbieracie podpisy?
Tak, chodzi o obywatelski projekt ustawodawczy.
Mogę zobaczyć?
Tak.
Mhm. A czy mógłby pan coś powiedzieć bliżej telewizom o tym?
Tak. Projekt Świeckie Państwo dotyczy ujawnienia przychodów Kościoła, bo Kościół nie prowadzi żadnej ewidencji swoich przychodów, nie prowadzi księgowości, ukrywa to. Chcemy, żeby miał obowiązek informować o uzyskanych swoich przychodach i żeby państwo prowadziło tą ewidencję. Oraz chcemy, żeby przywileje finansowe, które Kościół ma, zostały ograniczone, te, które są zupełnie nieuzasadnione. Czyli na przykład zniżki i preferencje przy zakupie nieruchomości. Bo dzisiaj jest tak, że Kościół jako jedyna organizacja może kupować ziemię rolną. Inne organizacje nie mogą kupować ziemi rolnej. Albo na przykład dostaje ziemię za złotówkę. To jest po prostu nieuczciwe. Uważamy, że takie przywileje należy zlikwidować. Chcemy też, żeby zwolnienia z podatku od dochodów przeznaczone na inwestycje były ograniczone. Żeby odliczenia darowizn na cele kultu religijnego były takie same jak inne cele. No bo dlaczego darowizna na cele kultu miałaby być większa niż darowizna na cele edukacji albo na cele zdrowia, czy na inne ważne społecznie cele. No i oczywiście o likwidacji funduszu kościelnego, bo on nie ma uzasadnienia w czasie, kiedy Kościół jest największym posiadaczem ziemskim w Polsce. Także proszę poprzeć projekt.
A co sądzi pan o zachowaniu kardynała Nycza?
Ale w jakiej sprawie?
No, że jest jak chorągiewka na wietrze. Że raz sprzyjał tamtej władzy, a teraz tej wchodzi w dupę, że tak się wyrażę.
Ale to chyba jest normalne, że tak się zachowują hierarchowie kościelni, odkąd Kościół uzyskał powiedzmy status religii panującej, czyli za Konstantyna. To jest jakby, jak Kościół był uciskany, to się zachowywał inaczej, a jak zaczął być oficjalną religią państwową, to zaczął uciskać.
Dla telewizji.
To jest normalne.
Czy mógłby pan się przedstawić dla telewizji?
Ale to nie jest normalne w XXI wieku. Od czasów oświecenia kościoły już nie powinny rządzić na świecie.
Mhm. Czy mógłby pan się przedstawić telewizją?
Tak, ja się nazywam Jakub Przyłuski, jestem wolontariuszem Kongresu Świeckości.
Bóg zapłać.
Chciałbym to w konkretnej gotówce.
Każdy by chciał w konkretnej gotówce, wie pan.
No właśnie.
Przykład dyrektora Muzeum Holokaustu. No, antypolski. I czy w każdym normalnym kraju taki człowiek nie powinien zostać wykopany, tym bardziej, że to jest muzeum utrzymywane z naszych podatków.
Żona, ja nie chcę oceniać, ja powiem, że przed chwilą powiedziałem, że bardzo martwi mnie to, że dyrektorem takiego muzeum, które powinno być tym pomostem między Polakami i Żydami, żeby zasypać ten rowy, które między nami są, prawda? Zasypać, łagodzić, jednoczyć. To jest to człowiek, który tego nie robi. Prawda? Na tym miejscu powinien być człowiek, który rozumie i polską stronę, i żydowską stronę. To był człowiek pojednania, a nie człowiek walki. Prawda? To jest człowiek walki, który, tak jak powiedziałem, w sposób niegodny i niesprawiedliwy wyraża się czasami o narodzie polskim.
Dziękuję bardzo za pańską opinię na tematy najważniejsze obecnie.
Tak myślę.
Czołem.
Więc poruszaliśmy tematy trudne. Pewnie widzowie z opiniami pana Adama się z częścią będą zgadzali, z częścią się będą bardzo nie zgadzali, ale o to chodzi, żebyśmy rozmawiali i potrafili rozmawiać.
Dokładnie. Czołem Wielkiej Polsce Telewizja Narodowa. Parę słów do kamery.
Słucham?
Oj, Telewizja Narodowa. Miło mi gościć w Telewizji Narodowej i chciałbym prosić Telewizję Narodową i
Sam nie słucham.
Konfederację, bo rozumiem, że Telewizja Narodowa wyjątkowo pokazuje Konfederację, że pozbyła się ze swoich szeregów ludzi, którzy
Komentarza, jak związane z blokowaniem
No wspierają, dążą do, jakby to powiedzieć najłagodniej, poprawy stosunków z Rosją. Rosja jest polskim śmiertelnym wrogiem i jedynym antidotum na to zagrożenie jest aktywność w NATO. I strasznie proszę, racja Polski stanu istnieje. I tą racją Polski jest budowa razem z NATO silnego bloku obronnego, który jest zdolny do obrony przed imperialną Rosją. Natomiast my tu jesteśmy przeciwko powrotowi Donalda Tuska do polskiej polityki. I myślę, że widzowie Telewizji Narodowej mają te same odczucia. No i dajemy tutaj świadectwo, że nie chcemy zdrajcy Tuska, polityka, który realizuje brukselską politykę do powrotu. A, przepraszam, przekręciłem.
A właśnie, tak. Tak, nie chcemy Niemca, nie chcemy Ruska, ani powrotu Donalda Tuska.
Te gębel, sam masz gębę. Sam masz ryja.
Dobra, proszę pana, nie zaczepia pan, bo to prowokator.
Aha.
Ja już jak szedłem tutaj, wie pan, to z prowokatorem się spotkałem, chciał mnie...
Tak, gębel. Przepraszam, jeszcze raz.
Tak. Powracajmy do wypowiedzi pana dla telewizów.
No, Donald Tusk dał świadectwo swoich i zdolności swoich rządów przez 7 lat. I następne świadectwo jest, kogo zostawił tutaj na swoje miejsce. Niedouczoną ćwierć inteligentkę panią Kopacz. Przez 7 lat budował państwo teoretyczne, przez 7 lat budował państwo tektury, pozwalał panoszyć się mafią, złodziejom i mafią paliwowym, czy mafią VAT-owskim. On już dał świadectwo swoich zdolności rządów i nie chcemy, żeby ogłupiał ludzi, bo umie mówić, proszę, umie mówić, przemawiać, nauczył się tego, natomiast zdolności rządzenia nie ma żadnych.
Tak, a wie pan, ja też nie popieram pana Donalda Tuska, ale ja jako młody obywatel Rzeczypospolitej, że są równouprawnienia, prawda, to ja mam taką przepowiednię dla pana Tuska, nie wiem, czy słyszał pan o niej, czy nie. Dajmy startować Tuskowi w 2020 roku, bo jeśli on wystartuje, to poniesie totalną klęskę i to już będzie to koniec jego jakiejkolwiek udziału w polityce. Co może pan powiedzieć na temat tej mojej przepowiedni autorskiej Radosława Siedleckiego?
No pewnie by się tak stało, bo nie wyobrażam, bo będziemy bardzo pilnie narodowi przypominać, będziemy bardzo pilnie przypominać narodowi, co mówił i co robił przez te 7 lat.
To jest moja autorska przepowiednia. Tak.
Jak kłamał, oszukiwał i jak w sytuacji zagrożenia i zbliżającej się klęski uciekł do Brukseli.
Interesuje ta opinia Polaków.
Ale
Dlatego nie liczą, nie patrzą na to, co się dzieje w tej chwili, tylko chcą, żeby Tusk wrócił i żeby tutaj nami rządził.
stoimy tutaj, żeby popsuć mu troszkę to samopoczucie, że tu naród czeka, aż wróci i by zaprowadzić swoje światłe rządy.
No więc ja jestem pierwsza, dać mi tutaj coś zaraz.
Tak, i żeby poniósł tą klęskę.
Ja jestem przekonany, że poniesie klęskę.
Tak, i to już będzie koniec jego egzystencji jakiejkolwiek politycznej.
Nie, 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 absolutnie.
Nie,
On tutaj przyjeżdża po to, żeby zamącić.
myślę, że generalnie wystarczający procent w polskim narodzie jest głupców, która będzie na niego głosować.
On przyjeżdża tutaj po to, żeby zamącić, zgadza się?
Zgadza się.
Zakręcić, zamącić, nie?
Tak jest.
A dlaczego pan ma tylko jedno? Jakbym miała jeszcze jedno i by się
Ja sobie zrobiłem po prostu.
mnie nie miał kto zrobić.
A, rozumiem.
Przepraszam, ale proszę się jeszcze przedstawić telewidzom.
Adam Borowski, szef klubu Gazety Polskiej w Warszawie.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo miło nam, czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce.
Może parę słów do...
Nie, nie, ja dziękuję bardzo, jestem niemedialny.
Przepraszam, może parę słów do kamery. Niech pani wyrazi opinię na temat tego, co tutaj się dzieje. Telewidzowie niech się zapoznają.
Nie, tu nic nie słodzę, nic nie ten, naprawdę.
Bo i tak my wiemy, po co pani tu jest.
Tak.
Ja.
Tak, tak, tak.
Przyjdą tu i będą razem z nami, ale tymczasem zadziwiająco mało osób przyszło do klubu Gazety Polskiej. Nie wiem dlaczego. Natomiast poparcie dla Tuska wizualnie jest bardzo duże. Jestem tym zaskoczona. Może tak jest w Warszawie.
Proszę się przedstawić telewizom.
Joanna Dragańska.
A skąd pani przyjechała?
Ja jestem z Warszawy.
Z Warszawy? A z której części?
Ze Starego Miasta.
O, to niedaleko.
Ze Śródmieścia.
No dobrze, okej, dziękuję bardzo.
Ludzie oglądają, tak.
Dla Telewizji Narodowej reportaż przeprowadzał Radosław Siedlecki 3 maja 2019 roku. Czołem Wielkiej Polsce.